Cześć, dzisiaj kolejny film z serii Makijaż jedną paletą. Dzisiaj w ruch pójdzie paleta Smokey Brown, czyli jedna z najnowszych palet poczwórnych cieni do powiek. Jak widzicie, wyszedł taki makijaż przydymiony, ale jednak nadal dzienny, kobiecy, seksowny. Mam nadzieję, że ta propozycja Wam się spodoba i ją z chęcią wykorzystacie. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonałam taki makijaż, to koniecznie oglądajcie dalej. Tak prezentuje się paleta w odcieniu Smokey Brown. Mamy tutaj jeden matowy cień, który jest beżowy, najjaśniejszy, reszta jest perłowa. I właśnie przy użyciu tej palety dzisiaj zrobimy sobie makijaż, tak jak już wspominałam zresztą. I oczywiście zacznę od tego najjaśniejszego odcienia, tego beżowego, nałożę go na całą ruchomą powiekę. Zresztą na całą powierzchnię powieki, ruchomej i nieruchomej. Sięgam sobie po puchaty pędzel i równomiernie rozprowadzam po całej powiece. Żeby uzyskać efekt dziennego smokey eye, to najpierw zacznę od kredki. Jest to kredka czarna z serii Avon True Color. Jest to odcień, um, już Wam mówię, Blackest Black. I będę rysować kreskę wzdłuż linii rzęs. Ta linia nie musi być jakoś bardzo równa, ponieważ zaraz będę ją rozcierać. Widzicie, że w zewnętrznym kąciku oka staram się mie- mieć tej kredki jak najwięcej, a im bliżej wewnętrznego kącika, tym tej kredki jest coraz mniej. Jak widzicie, zrobiłam sobie taki obrys powieki, przyciemniłam zewnętrzny kącik oka, dzięki czemu ten efekt smokey eye będzie wyraźniejszy i bardziej widoczny. I teraz przejdziemy do cieni. Pozostaję przy tym malutkim pędzelku i sięgnę sobie po ten brązowo-oliwkowy odcień i będę go wtłaczać w tę kredkę, żeby tutaj ten efekt był najintensywniejszy. A im dalej do powieki, do załamania, tym będzie lżejszy efekt.
Rozcieram to teraz jeszcze dużym, puchatym pędzlem, żeby tutaj powstały ładne, miękkie granice. Przy makijażu smokey eye trzeba pamiętać o tym, by stworzyć właśnie takie miękkie rozmycie. By powstała piękna chmurka. Wewnętrzny kącik oka podkreślę tym oto cieniem takim srebrno-brązowo-taupe. Ciężko mi go sprecyzować. Jest to bardzo ciekawy odcień. I nakładam go tutaj w miejsce, gdzie jeszcze nie aplikowałam cienia. Nakładam ten cień również w sam wewnętrzny kącik oka, by tutaj rozjaśnić to oko. Beżowym matowym cieniem wyczyszczę sobie tutaj granice, gdzie mogło mi się tym cieniem wyjechać za nisko. Ponieważ dolnej powieki nie będę podkreślać, chcę ją zostawić czystą, by tylko zwrócić uwagę na górną powiekę. W ten sposób ten makijaż nie będzie zbyt ciężki i spokojnie sprawdzi się na co dzień. Jeżeli chodzi o oczy, to pozostało już tylko wytuszowanie rzęs i do tego celu używamy tuszu pogrubiającego oraz podkręcającego rzęsy. I zobaczcie, ma taką ciekawą szczoteczkę, inną niż wszystkie. Nie jest to klasyczna szczoteczka. I podkreślam swoje rzęsy. Jeśli chodzi o podkreślenie twarzy, to sięgam po duo do konturowania i użyję obu tych odcieni. Najpierw zacznę od tego brązowego odcienia. Wykonturuję sobie twarz, a następnie na policzki nałożę ten różowy odcień.
Jeżeli chodzi o usta, to chcę postawić to coś neutralnego, dlatego użyję dwóch odcieni pomadek. Są to pomadki matowe. Pierwszy odcień jest to Au Naturel, a drugi Pure Pink. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Wymieszam sobie te dwa odcienie. O, zobaczcie. To jest Au Naturel, a to jest Pure Pink. Tak one wyglądają. Więcej będę miała tego produktu brązowego bardziej, ponieważ myślę, że do właśnie takiego makijażu będzie pasować idealnie. Prosty i szybki makijaż z wykorzystaniem palety Smoky Brown gotowy. Mam nadzieję, że te propozycje wykorzystacie w swoim makijażu, czy to dziennym, czy wieczorowym, to już w zależności od tego, jak malujecie się na co dzień. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Cześć!